Prowadzisz firmę ze wspólnikiem, a co jeśli któregoś z Was nagle zabraknie? Czy macie plan, co wtedy się stanie z Waszym biznesem?
To pytanie, które wielu przedsiębiorców pomija. Brak odpowiednich klauzul w umowie wspólników i planu sukcesji może doprowadzić do poważnych problemów. Wyobraź sobie, że firma, nad którą pracowaliście latami, nagle trafia w ręce spadkobierców jednego ze wspólników. Często są to osoby, które nie znają się na biznesie, nie mają do niego pasji ani umiejętności. Mogą chcieć jak najszybciej sprzedać swoje udziały, co może wprowadzić pewien chaos.
Właśnie dlatego idealnym rozwiązaniem jest polisa krzyżowa dla wspólników. Wyobraź sobie sytuację, w której jednego ze wspólników zabraknie. Dzięki takiej polisie drugi wspólnik otrzymuje środki, aby odkupić udziały od rodziny zmarłego. W efekcie firma pozostaje w rękach osób, które wiedzą, jak nią zarządzać.
Oczywiście taka polisa to tylko część całej układanki. Kluczowe są też postanowienia w umowie spółki. Mogą one precyzować zasady działania firmy w przypadku śmierci jednego z właścicieli. Na przykład możemy ustalić, że udziały zmarłego automatycznie przechodzą na pozostałych wspólników, a rodzinie wypłacane są środki pochodzące z polisy.
To bardzo ważne. Dzięki temu unikniemy sytuacji, w której spadkobiercy, którzy często nie mają żadnego doświadczenia w biznesie, wchodzą do zarządu firmy. Taka sytuacja może nie tylko skomplikować jej działanie, ale nawet doprowadzić do jej upadku.
Wyobraź sobie, że bez takich zabezpieczeń musisz negocjować z rodziną zmarłego wspólnika, która chce jak najszybciej zmonetyzować swoje udziały. To nie tylko opóźnia decyzje biznesowe, ale także generuje dodatkowe koszty i napięcia. A wystarczy dobrze skonstruowana umowa i polisa, aby tego uniknąć.
Dlatego ważne jest, aby już teraz zadbać o przyszłość swojej firmy. Polisa krzyżowa dla wspólników i odpowiednie postanowienia w umowie spółki to inwestycja w stabilność Twojego biznesu i spokój Twojej rodziny.
Pamiętaj, brak planu sukcesyjnego to największe ryzyko dla Twojej firmy.